Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii Nierówności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się nierówności z matury rozszerzonej z 2019 roku. Jest to dosyć ciekawa nierówność, dlatego że nie tylko mamy tutaj dosyć sporo ułamków, ale też mamy pewne założenie, czyli jest powiedziane, że y jest większy od x, także zadanie jest dosyć trudne, jak na maturę rozszerzoną. No i tutaj zaprezentuję dwa sposoby. Pierwszy z nich będzie bardzo elementarny, natomiast drugi będzie nieco bardziej wyszukany. No to spróbujmy zabrać się za to zadanie. Zanim zaczniemy, klasycznie spróbujmy wyciągnąć wszystko, co jest kluczowe z polecenia. Czyli pierwsza informacja, wiemy, że y jest większy od x, a druga, że jesteśmy w liczbach dodatnich, zatem to jest jeszcze większe od zera. No i skoro mamy tutaj liczby dodatnie i też dużo ułamków, to tak jak pokazywałem w poprzednich odcinkach, możemy pozbyć się tych ułamków po prostu mnożąc przez wspólny mianownik, czyli przez iloczyn tych mianowników, czyli pomnożę sobie przez takie wyrażenie, no bo można, dlatego że nie mamy tutaj obaw o to, że nam znak nierówności się odwróci. Czyli wymnażamy to w ten sposób, czyli to razy to, zauważcie, x plus a się skróci, czyli dostaniemy wtedy, w sensie y plus a się skróci, dostaniemy x plus a razy x dodać, no i to razy to, x się skraca, dostaniemy y razy y plus a większe od 2, no i tutaj się nic nie skróci, czyli będzie y plus a razy x. No i teraz popatrzmy, co tutaj mamy, wymnóżmy to, to razy to, to razy to, czyli dostaniemy x kwadrat, dodać ax, dodać y kwadrat, no bo to razy to, to razy to, no i dodać ay większe od 2x razy y to 2xy, no i 2x razy a to będzie 2ax. Teraz wszystko przenieśmy sobie na jedną stronę, ale to ustawmy razem z tym, bo widzimy, że to się już fajnie będzie uzupełniać do wzoru skróconego mnożenia. Także zapiszmy x kwadrat minus 2xy, ze zmianą znaku oczywiście przenosimy, dodać y kwadrat. No i tutaj mamy 2ax, tu mamy 1ax, czyli jak odejmiemy 2ax stronami, to zostanie minus ax, czyli będzie ay minus ax większe od zera. No i teraz popatrzcie, będziemy mieli x minus y do kwadratu, czyli te trzy czynniki zwijamy w coś takiego. Natomiast z tych dwóch możemy wyjąć a przed nawias i dostaniemy y minus x większe od zera. No i właściwie mamy koniec zadania. Dlaczego? No zauważcie, że to wyrażenie jest zawsze większe od zera, nawet nie będzie równe 0, no bo skoro y jest większy od x, no to tym bardziej y jest różny od x. Zatem to nie może być, x nie może być równe y, zatem to nie może być równe 0, więc to wyrażenie jest zawsze dodatnie. To tak samo jest zawsze dodatnie, dlatego że y jest większy od x, czyli założenie y większe od x jest równoważne z tym, że y minus x jest większe od 0. Także kończymy dowód, możemy postawić znak końca dowodu. Drugi sposób, tak jak powiedziałem, będzie nieco bardziej wyszukany, dlatego że tutaj wyprowadzę pewien lemat. Czyli co to będzie za lemat?
Już pokazuję. Napiszmy sobie lemat. Lemat, tak jak powiedziałem, to jest pewne pomocnicze twierdzenie, które udowadniamy na potrzeby rozwiązania zadania, czyli udowodnię to twierdzenie, a później wykorzystam to twierdzenie do rozwiązania tego zadania. I lemat brzmi następująco. Mając takie założenia, czyli wiedząc, że mamy pewną liczbę y większą od x i jeszcze większą od 0, gdybym sobie to podzielił stronami przez x, mogę, no bo x jest dodatni, no to dostanę y przez x większy od 1, no i to by było większe od 0. No i treść lematu brzmi następująco, że jeżeli mamy pewien ułamek y przez x i weźmiemy sobie ten ułamek i dodamy do licznika i mianownika tę samą liczbę, czyli mówiąc w skrócie rozszerzymy ten ułamek o pewną stałą wartość a dodatnią i rozszerzymy też dół o tę samą stałą dodatnią wartość a, to okazuje się, że wartość całego tego wyrażenia względem tego wyrażenia poprzedniego zmaleje, czyli to wyrażenie będzie większe od tego. No i spróbujmy to pokazać, tak? Czyli musimy to udowodnić. No to jak to udowodnić? Klasycznie pomnóżmy razy x, x plus a, czyli przez wspólny mianownik. No i co dostaniemy? To razy to, x się skracają, czyli dostaniemy y, x plus a większe od y plus a, x plus a się skróciło, czyli razy x. No i zobaczcie, jak wymnożymy to, to dostaniemy xy dodać ay większe od xy dodać ax. To się skraca, to się skraca. Zauważcie, że a jest dodatnie, więc mogę podzielić przez a, a również zniknie. No i dostajemy y większe od x, co jest przecież założeniem w rzeczy samej. Także to jest na pewno prawdziwe, bo takie jest założenie, od tego wyszliśmy. Zatem to jest koniec lematu, no bo doszliśmy od pytania, czy to jest prawdziwe, do czegoś, co jest na pewno prawdziwe. Zatem wnioskujemy, że skoro kroki pomiędzy nimi tu były równoważne, czyli przejścia między tymi nierównościami były równoważne, no to lemat musi być prawdziwy. No i teraz spróbujmy wykorzystać ten lemat do rozwiązania naszego zadania. Czyli weźmy sobie tę nierówność. No i popatrzcie. Wiemy, że weźmy jeszcze ten lemat, tak żeby nam tutaj przyświecał. Czyli to wiemy, że jest na pewno prawdziwe. No i na mocy tego lematu wiemy przecież, że to musi być większe od, uwaga, to sobie przepiszemy, czyli x plus a przez y plus a przepiszemy. Natomiast za to wyrażenie y plus x wstawię to wyrażenie, czyli zawsze mniejsze wyrażenie, prawda? Czyli dostaniemy formę następującą, że w miejsce tego wstawiam y plus a przez x plus a. No ale zauważcie, co my tu mamy. Mamy x plus a przez y plus a i y plus a przez x plus a, czyli zauważcie, ta liczba względem tej to są liczby odwrotne.
A my już na jednym z odcinków udowodniliśmy, że dla każdego x należącego do zbioru liczb rzeczywistych dodatnich prawdziwa jest taka nierówność. X dodać 1 przez x jest zawsze większe lub równe 2. Polecam spróbować sobie to wykazać lub odsyłam do odcinka, w którym to udowadniałem. Zatem zauważcie, że przecież gdyby to był nasz, w cudzysłowie, x, no tutaj trochę kolizja nam się zrobiła, ale gdyby to był w cudzysłowie nasz, nie wiem, tam jakiś x pogrubiony, no to to byłoby naszym 1 przez x, no nie? Czyli zauważcie, mamy sumę po prostu dwóch liczb odwrotnych, zatem wnioskujemy, że to zawsze musi być większe lub równe 2. No i na maturze moglibyście się powołać na taki lemat, nawet bez dowodu, bo z tego co patrzyłem, w kryteriach jest akceptowane powołanie się na takie coś, że suma liczby i jej odwrotności daje co najniżej 2. Natomiast no, dowód tego jest bardzo prosty, także ja bym to na maturze udowodnił. No, czyli skoro to jest sumą dwóch liczb jakby odwrotnych, no to musi być większe lub równe 2, a zauważcie, że przecież mieliśmy wykazać tę nierówność, tak? Czyli widzimy, że to jest większe lub równe od tego, a to jest większe lub równe od 2, więc wnioskujemy, że to jest większe lub równe od 2, czyli kończymy dowód. No i właściwie to tyle z mojej strony. W przyszłych odcinkach pokażę też, jak na przykład rozwiązać to zadanie przy użyciu analizy matematycznej, czyli przy użyciu rachunku pochodnych, ale to już jest temat na inną serię. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.